Hi!
Hi.
<laughs> Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Jak widzicie, twarz bez makijażu oznacza tylko jedno. Dzisiaj będzie coś na kształt vloga.
In sugar.
Dzisiaj robimy ciasto mojej Mimi, na które mam ogromną, ogromną ochotę już od jakiegoś czasu, więc pomyślałam sobie, czemu nie, pogoda jest okropna, chętnie zjem sobie coś słodkiego do kawki.
Sugar. Mimi. Sugar and sugar.
Przepis znalazłam na stronie doktora Oetkera. Tak się akurat złożyło, że kupiłam cukier waniliowy w sklepie polskim i on miał zdjęcie takiego ciasta, takiego właśnie jagodowca.
No. Sugar.
I no bardzo za mną chodzą jagody, borówki ostatnio.
Because it's a blicky lab.
Whatever. Więc byłam naprawdę pozytywnie zaskoczona.
<laughs> Don't move.
Tutaj jest napisane z tyłu: przepis na jagodowiec znajdziesz na www.oetker.pl.
I love strawberries.
Nie mogę się wysłowić.
I love strawberries, Mummy.
Oczywiście link podam Wam na dole pod filmem, jeżeli chcecie sobie takie ciasto zrobić.
I love strawberries, Mummy.
Szybko Wam powiem, co jest do tego ciasta potrzebne.
I love strawberries.
To jest generalnie takie ciasto z kruszonką, z owocami, takie, no, takie. Mam wrażenie, że będzie bardzo podobne do tego, które kiedyś robiła moja babcia, chociaż wiem, że to nie jest ten przepis, bo w babci przepisie była też śmietana, tutaj śmietany żadnej nie ma. Ale zobaczymy. Trzymamy kciuki, żeby było bardzo podobne w smaku. Więc co potrzebujemy? Przede wszystkim potrzebujemy cukier waniliowy, wanilinowy.
Sit down, Mummy.
Potrzebujemy oczywiście też proszek do pieczenia. Ja mam tutaj, potrzebujemy 15 gramów, tutaj jest 30, więc ja sobie odmierzyłam 15 gramów.
Squash, squish, squash,
Potrzebujemy tak naprawdę dwie prawie kostki masła lub margaryny.
squish, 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 squash, squash,
Ja kupiłam margarynę do upieczenia ciasta, natomiast już kruszonkę zrobię z prawdziwego masła, bo wiem, że tak smakuje po prostu lepiej.
squish, squash, squash, squash.
Prawdziwego masła do kruszonki będziemy potrzebować około 85 gram.
In a bluish butter, in a bluish butter.
Yes, baking block. Baking block. A margaryny całą kostkę chyba
No, it's not a block. It's not a block. It's a butter, Mummy.
250, tak, czyli całą kostkę potrzebujemy. Do tego potrzebujemy też 200 gram cukru, które już odmierzyłam, mam tutaj w woreczku.
Sugar.
Do tego też będziemy potrzebować jeden budyń waniliowy. Baby please, młody tutaj cały czas mi ściska ten cukier, podoba mu się to.
I like strawberries, Mummy.
Dlatego potrzebnych tych będzie 5 jajek.
Peach eggs.
5 jajek.
No, peach eggs.
5 jajek.
Okay.
A także mąka, którą należy wcześniej przesiać z proszkiem do pieczenia i to już zrobiłam.
I do like,
320 gramów mąki. Ja użyłam po prostu takiej wrocławskiej z polskiego sklepu.
but I like strawberries, Mummy.
Tam nie sugerujcie się bałaganem, tam po prostu wszystko wrzucam <laughs> za mną.
But I like strawberries, Mummy.
Za mną też jest już gotowa Foremka, mam nadzieję, że taka wystarczy. Tam jest chyba 25 na 30 cm, więc myślę, że to taki w miarę dobry rozmiar.
We're at the kitchen, Mummy.
No i tak jak już mówiłam, będzie trzeba zrobić kruszonkę na koniec, więc najpierw zajmiemy się oczywiście robieniem ciasta. Zrobimy ciasto, położymy owoce i na koniec zrobimy kruszonkę.
Oh, but I like strawberries, Mummy. But I like strawberries, blueberries, and in a
Także jak owoce mamy oczywiście blueberries, to jest borówka. To nie są jagody, niestety jagody są u nas tutaj niedostępne. Dostępna jest tylko borówka, ale ta, zobaczcie, a ta jest ogromna, to jest jakaś borówka mutant po prostu. To nie jest jeszcze największa, nie wiem, gdzie ta jest, o tutaj.
oh, lots of blueberries everywhere, Mummy.
No zobaczcie, no przecież to jest jak wielkością to wygląda, nie wiem, jak czereśnia, wiśnia albo nie wiem, coś w tym stylu.
Lots of blueberries everywhere, Mummy. Teal, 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 teal.
Także jest ogromna. No ale nie mam innego wyjścia, mam nadzieję, że będzie dobra.
It's spider water spout.
I mam też trochę truskawek, które mi zostały z naszych wczorajszych naleśników.
Down came rain and the water spout
Kochani, to tyle, jeśli chodzi o gadanie.
and shine, shine, dry, rain, and eating the spider another spout again.
Tak jak mówię, przepis i całe wykonanie będzie podlinkowane, także zapraszam Was, ja włączę muzyczkę, żebyście po prostu się nie zanudzili. Pierwsze co, to trzeba utrzeć masło z cukrem, czyli w naszym przypadku margarynę z cukrem. Także zabieram się do roboty i zobaczymy się za jakiś tam czas, jak będę pewnie kruszonkę robić.
Ting, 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 ting.
I tak to wygląda, kochani. O. Więc ja to teraz wrzucam do piekarnika, umyję tylko rękę. I kochani moi, <clears throat> będę gotować obiad. Pewnie pokażę Wam, jak gotuję obiad. Dzisiaj mamy gulasz.
Hello, Jack. Hello, Tim.
Nic w sumie takiego ciekawego, no ale jest gulasz. Trochę inny, bo ja mój robię z marchewką, tak żeby trochę przemycić warzyw do młodego diety, no bo on po prostu nienawidzi warzyw jakichkolwiek, wszystkich.
Hello, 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 hello,
Więc mam nadzieję, że może tak w gulaszu chociaż trochę marchewki zje.
Bye.
No, to do zobaczenia. Pokażę Wam oczywiście, jak już się ciasto upiecze, jak wyglądało też. Hej kochani, witam Was dnia następnego. Nie udało mi się skończyć wczorajszego vloga, dlatego że niestety po południu nie pozwoliło mi na to moje samopoczucie. Strasznie, strasznie źle się czułam. W związku z tym nie zrobiłam tego, co miałam w planach zrobić. Tak jak widzicie, dzisiaj miałam dość wczesną pobudkę, z racji tego, że no, nocka była taka trochę nie do końca udana, <laughs> że tak powiem. Obudziłam się dość wcześnie, już nie mogłam zasnąć po prostu. Używam olejku, bo już mi włosy schną. Używam tego olejku nabłyszczającego, czy rozświetlającego, zależy jak tam chcecie go nazywać, Illuminating Oil. I ja zawsze go sobie, tak jak widzicie, dwie pompeczki wyciskam na dłonie i zostawiam, bo on ma alkohol w sobie. I po prostu chcę, żeby ten alkohol odparował z tego olejku. A włosy już mi teraz zaczynają, zobaczcie, już mi przesychają. Chcę sobie je ułożyć na szczotkę, na płasko, żeby były, nie lubię jak są takie byle jak pokręcone, po prostu jakoś tak mi, nie wiem, <laughs> Ja lubię mieć proste włosy, a niestety moje takie nie są. Myślałam sobie nad zabiegiem prostowania włosów. Jest chyba zabieg keratynowego prostowania włosów, tak mi się wydaje. No ale póki co salony zamknięte, raczej szybkiego powrotu do takich bardziej skomplikowanych procedur nie będzie, bo słyszałam, że nawet jeżeli pozwolą otworzyć fryzjerów i salony fryzjerskie, to będzie to dopiero w okolicach początku lipca i na oczywiście dość zaostrzonych zasadach. I nie mam tutaj tylko na myśli częstego mycia rąk i odkażania, wiecie, instrumentów, czyli nożyczek i tak dalej, i tak dalej. Ale podobno będą wykonywane tylko i wyłącznie podstawowe zabiegi pielęgnacyjne typu mycie włosów, strzyżenie, modelowanie, farbowanie.
What's this?
Tyle. Nie będzie przedłużania włosów, nie będzie prostowania, właśnie zabiegów prostowania włosów, nie będzie też żadnych kuracji upiększających dostępnych w salonie. Czyli wszystko to, co wymaga dłuższego kontaktu z klientem. Na to jeszcze będziemy musieli sobie poczekać. No ale zobaczymy. Może pod koniec roku mi się uda. To nie jest tani zabieg, więc i tak muszę odłożyć trochę pieniędzy, także akurat.
That's how you do it.
Zacznę teraz, to na pewno zanim pozwolenie na takie zabiegi powróci, to myślę, że spokojnie sobie odpowiednią kwotę uzbieram.
Thank you. But I don't like taste that, Mummy.
No ewidentnie nie lubi owoców w cieście, ale powiem Wam, że ja jako dziecko też nie przepadałam za ciastami z owocami. Ja na przykład do tej pory nie lubię rodzynek w serniku. Sernik dla mnie to jest świętokradztwo, jeśli ma bakalie, jakiekolwiek. Czy to są orzechy, czy to są rodzynki, czy to jest cokolwiek innego. Chyba że jedyny sernik, jaki lubię tak naprawdę, to taki sernik, który nazywa się chyba pod pierzynką, on się nazywa. On ma różne w ogóle nazwy, ale on ma drobno, że tak powiem, pokrojone brzoskwinie. Potem na tym jest białko i kruszonka. I taki sernik to tak, to jeszcze zjem, zaakceptuję. Ale jeżeli cokolwiek jest wrzucone do samego sernika, a nie ułożone na nim, to już nie. Dla mnie to już jest duże nie. Ale wracając do tematu, chciałam w ogóle Wam powiedzieć, kochani, w związku z tym całym, z tą całą sytuacją, która jest i z wirusem, zastanawiam się, dlaczego oglądałam Hanię Knopińską. No i ona rzuciła takie stwierdzenie, że nie może użyć wyrazu wirus.
I got 9, Mummy. I got
Użyła wyraz świrus.
it's a card 9.
Yes. Everyone can see.
Take.
Yes, all right, they see. It's fine, thank you.
You're welcome.
Młody Wam pokazuje, że w karty gra, no gra, bawi się po prostu kartami.
Also
On uwielbia cyferki na kartach.
No i przez to
Easy splits. Yes!
ten olejek dużo lepiej się sprawdza, jak jest na takich, moim zdaniem, rozprowadzony na takich włosach, które są jeszcze w miarę mokre, czyli takie, które dopiero co na przykład były tylko przesuszone ręcznikiem, na takich, wiecie, wydukanych ręcznikiem włosach, a teraz ja już mam takie nieco, nieco suchsze i no ale będzie dobrze.
8, 9.
I co jeszcze chciałam? A, no i właśnie, i mówiłam o Hani i o tym, że właśnie mówiła, że nie można używać słowa wirus. Bo tak odniosłam takie wrażenie, że po prostu nie zabiorą jej wpływy z filmów, jeżeli użyję tego słowa. Nie wiem o co chodzi. Jak wy wiecie, to dajcie mi znać, ale ja się nie boję, bo mnie i tak nie płacą. <laughs> Także nie mam się czym przejmować. Słuchajcie, mam kawkę, zrobiłam sobie kawkę.
Work hard.
Bo to już jest czas na kawkę. Wysuszę sobie włosy. Miałam wyskoczyć z młodym na zewnątrz, bo nie byliśmy już na spacerze od jakichś 2 dni. No ale tak mi jakoś czas dzisiaj naprawdę zleciał. Ja nie śpię od bardzo wczesnych godzin dzisiaj. Tak naprawdę. I młody też się wcześniej obudził. Mieliśmy bardzo wczesne śniadanie. Śniadanie już zjedliśmy o godzinie 7. Znaczy młody zjadł. Moje było dużo później. Bo ja zdecydowałam, że poćwiczę sobie i takie miałam dobre 40 prawie minut ćwiczeń. I muszę przyznać, że bardzo dobrze się z tym czuję. Myślałam, że będę zmęczona i taka, a właśnie wręcz przeciwnie, czuję się taka troszeczkę naenergetyzowana.
You can play your own bowling. You can play own bowling
Okej, yes. Więc pozytywnie.
with some chocolate.
Teraz mam od tego olejku tłuste. Tłuste ręce mogłam wytrzeć.
First,
Będzie mi się ślizgać moja filiżanka z kawą.
we need to pick up this one.
Więc nie bardzo rozumiem tą sytuację, jeśli chodzi o dlaczego nie można wspominać wirusa.
Table rain.
Przecież to jest coś, co dzieje się nadal wokół nas.
Right, what do we need first?
Nie rozumiem.
Pins. What do we need next?
To jedno.
Pins.
Druga rzecz jest taka, że też kilka dni temu oglądałam wideo polskiej pary.
That's right, pins. Ta-da! Ooh.
Nieważne jakie wideo, tam chodziło w ogóle o taką trywialną rzecz jak imię ich córki nowonarodzonej.
Yeah, out of the over Put in one place in this
I to był taki ala vlog i oni tam mieli w tym vlogu wyjawić imię tej córki, a obejrzałam to wideo tylko i wyłącznie dlatego, że ono wywołało burzę komentarzy w ogóle pod tym wideo.
table frame surrounded by America. America. Chocolate with you on at home.
I byłam ciekawa dlaczego. Byłam ciekawa dlaczego no, taki kontrowersyjny ten film.
Not animal cat. It is running out.
Teraz już wiem, bo wyobraźcie sobie, że para polska, mieszkająca w Polsce, mająca tak naprawdę zero kontaktu z zagranicą, nazwała swoją córkę, 3-tygodniowe dziecko, Charlotte Elizabeth.
Oh yes, chocolate is running out.
I tutaj nie byłoby chyba żadnego zdziwienia, gdyby mieszkali w Wielkiej Brytanii, bo nawet tutaj Polacy w Wielkiej Brytanii, ja też znam taką parę, taką rodzinę, która ma troje dzieci i wszystkie ich dzieci mają nazwiska brzmiące właśnie angielsko, natomiast nazwisko, ponieważ oboje są Polakami, jest polskie. I to zawsze mi się wydawało, że takie trochę dziwne połączenie. No w każdym bądź razie mnie to zawsze dziwi, kiedy ludzie z polskim nazwiskiem decydują się, o ile oczywiście nie mieszkają w Wielkiej Brytanii, decydują się właśnie na imiona typu Jessica i jakieś tam, wiecie, obco brzmiące generalnie imiona typu Charlotte Elizabeth, a mama nazywa się Zając.
Your bundle. 2, 4, 7, 8, 9, 4, 5,
Charlotte Elizabeth Zając. Ona będzie miała co prawda nazwisko po tacie i on się nazywa jakoś troszeczkę inaczej, nie pamiętam jak.
3, B, 4.
Trochoczyński, nie wiem, jakoś tak. Także no to już nie jest tak jakoś najgorzej. Charlotte Elizabeth Trochoczyńska, czy jakoś tak. No ale jak usłyszałam nazwisko mamy Zając i tak sobie myślałam, Charlotte Elizabeth Zając. Pasuje. No ale mniejsza z tym. Dali na imię dziecku tak jak dali. Nie wiem, dlaczego się w ogóle rozgadałam na ten temat, nieważne. W każdym razie ja o czymś zupełnie innym. Oglądałam tego vloga i co mnie zaskoczyło, to to, że tak. Ja nie wiem, skąd oni są. Oni chyba są z okolic Warszawy, tak przynajmniej ja odnoszę takie wrażenie, no mogę się mylić. Natomiast zero maseczek. Wyszli z 3-tygodniowym dzieckiem na spacer, oczywiście, jak najbardziej, czemu nie. Spotkali się ze znajomymi w restauracji na obiedzie. Potem pojechali z tymi znajomymi gdzieś tam na spacer do jakiegoś tam lasu. I na sam koniec, jak kończyli vloga, to mówili, że kończą vloga dnia następnego, ponieważ już niczego nie nagrywali w ten sam dzień, bo wrócili ze znajomymi do domu, do ich domu, przywieźli znajomych do domu.
Easy
No i w domu już zjedli kolację, jeszcze posiedzieli sobie, oczywiście porozmawiali, miło spędzili wieczór. I tutaj nie byłoby nic niezwykłego, gdyby nie to, że my jesteśmy jeszcze nadal w środku pandemii. Ja wiem, że w Polsce rozluźniono dużo, dużo zakazów i praktycznie życie w Polsce powróciło już do normy. Natomiast w Wielkiej Brytanii my nadal jesteśmy jeszcze pod dużym takim kloszem, że tak powiem. Jeszcze jesteśmy no, zobowiązani do sporych restrykcji. Mimo tego ja wracam do pracy. W tym tygodniu wracam do pracy.
Hit the turkey for 3 cards.
Więc trochę się martwię, bo u nas nadal jeszcze dzienna liczba zachorowań przekracza 2000.
Turkey.
Ja wiem, że w Polsce to jest raptem chyba 200 czy 300, czy nie wiem, jak to tam u Was wygląda w tym momencie, ale wiem, że te liczby w Polsce są dużo, dużo mniejsze. U nas liczba osób śmiertelnych, które są oczywiście w związku z tym całym wirusem, przekroczyła 40 tysięcy, w tym momencie jest 40,5 tysiąca zarejestrowanych. U Was to dopiero przekroczyło około 1000, tak? Więc no to jest dużo, dużo mniejsza skala. Natomiast no nie wiem. Mnie się wydaje, że w Polsce ludzie wrócili do tego normalnego życia chyba trochę zbyt szybko, bo jak jeszcze oglądałam, pamiętam też był vlog, jak ta pani rodziła tą córeczkę, czyli te 3 tygodnie temu, to jej mąż, znaczy jej mąż, jej partner musiał mieć badania oczywiście robione, ponieważ chciał być przy porodzie, więc musiał mieć badania robione na obecność wirusa i tak dalej, i te badania są tylko ważne 48 godzin, więc to tak było, ona się tam śmiała w jednym z tych vlogów, że musi w ciągu tych 48 godzin urodzić, bo jak nie, no to on będzie musiał mieć kolejne badania i tak dalej. I to wtedy jeszcze wszystko było takie no realne w Polsce.
Turkey.
Jeszcze nosili maseczki, jeszcze był oczywiście dezynfekcja dłoni, to było widać też w wideo, w ich vlogu, gdzie oni dezynfekowali dłonie dość często i tak dalej. W tym vlogu 3 tygodnie później ja już nie widziałam żadnej dezynfekcji dłoni, żadnych maseczek. No po prostu siedziałam, oglądałam ten vlog i myślałam sobie, czy ja żyję w ogóle w innym świecie? Nie wiem, to tylko u nas jest wirus, już w Polsce wszystko w ogóle zapomniano kompletnie? Nie wiem. Nie wiem, dajcie mi znać, jak jest u Was, może to tylko, nie wiem, tam gdzie oni mieszkają, ale z tego co słyszałam, to na południu Polski właśnie jest dużo, dużo więcej przypadków zachorowań, więc się dziwię, no po prostu się dziwię. No to tyle, kochani, nagadałam się, pogadałam sobie, nie chcę tutaj za dużo, za bardzo tego wszystkiego przedłużać. Nic Wam już więcej <laughs> dzisiaj nie pokażę, bo nie chcę, żeby to się zrobił jakiś taki super ekstra długi ten vlog. Mam dzisiaj nadzieję ponagrywać kilka rzeczy, bo mam kilka rzeczy Wam do pokazania.
Oh my oh mama.
Mam nowy katalog z Avonu, słuchajcie.
Nie wiem, czy to wideo pojawi się pierwsze, czy spróbuję nagrać przegląd katalogu i wstawić przegląd katalogu, bo on już jest dostępny. Już jest dostępny i chcę jak najszybciej ten przegląd zrobić. Także nie wiem, który film pojawi się pierwszy, nie wiem, który będzie mi szybciej zedytować, a może w ten sposób Wam powiem.
What? Play.
No ale mam nadzieję, że w niedługiej przyszłości, na dniach wręcz, uda mi się ten przegląd zrobić.
That's how you do it.
Kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie za to, że ze mną jesteście.
Keep it up.
Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to gratuluję.
That's how you do it. Keep it up.
<laughs> Gratuluję Wam bardzo serdecznie za to, że udało Wam się dotrwać razem ze mną, razem z nami do końca tego vloga.
Louis Garden.
No i oczywiście dajcie mi znać, jak tam jest u Was z tą całą, wiecie, sytuacją, która teraz panuje. Są maseczki, nie ma maseczek, czy nadal są jakieś obostrzenia ogólnie, bo może ja jestem jakoś do tyłu i może to faktycznie u Was już wszystko jest w porządku, a u nas tylko taka jest,
It's raining.
wiecie.
It's raining outside.
It's raining, you know. Pada. Młody mówi, że pada.
But we can't play outdoors.
Deszcz pada. Deszcz pada.
But we can't play outdoors.
We can't play outdoors, no.
But we can play indoors, Mummy.
Yes, we can't play indoors, yes. <laughs>
<laughs> On the hug, please.
Are you gonna say bye? Come on, come here.
Bye.
<laughs>